Żeby zaimponować kobiecie już na pierwszej randce, musisz albo urodzić się mną, albo stworzyć dla niej wyjątkową kolację z wyjątkowego bukietu, ale nie bukietu kwiatów. Kobiety nie jedzą kwiatów. Bukiet warzyw to piękno, to zdrowie, to smak. Romantyczny, prawda? Przepis na kolację miłości zdradził Miłowicz. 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 Michał Miłowicz. To proste. Z takiego bukietu przygotowujemy wspaniałe danie przez żołądek do serca. Kocha, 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 kocha. Do tego sosłowicz, który otuli warzywa tak jak mój głos otula kobiecą duszę. Duszę. Sos. Mm. Czujesz? To klucz do serca kobiety. Klucz. Klucz. Klacz. Gotowe! Bukiet warzyw od Łowicza to gwarancja udanej randki. Sosłowicz przez żołądek do serca.